Wszystkim dzisiaj Wam pokażę, co kupiłam w Actionie. To będzie taki szybki filmik, no bo mam tylko dwie rzeczy. Znaczy jedną rzecz z zabawkami, a drugą do jedzenia. Dobra, więc zaczniemy od jedzenia. Burgerek. Kocham te duże burgery. Nie wiem jak wy. Zjedzmy sobie kawałek. Albo i nie. Na filmiku będziemy testować. A teraz pokażę wam drugą rzecz, ona jest trochę przerażająca. Okej, musiałam to sobie kupić. To jest taki gniotek, ale go też damy na shortsy, bo to będzie taki dłuższy odcinek, trochę niż shortsy, więc to będziemy później rozpakowywać. A teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Jak tam widzicie, to kupiłam do mojego kuzyna na prezent, żeby zapakować. No to reszta to jest tylko na wszelki wypadek. Obejrzeliście już ten filmik z bluzkami? No bo ja tak myślę. W ogóle mam takie te od koleżanki, sama ona takie robiła. Ładne, co nie? No. One mi się bardzo podobają. Więc dziękuję, jak to Maja oglądasz. O, pokażę wam coś tylko. To jest o tutaj. Dostałam autograf. Ktoś zna Julię Szewczyk? Bo mam jej autograf. Była u mnie dzisiaj w szkole. Jest tu napisane dla Majki Julia Szewczyk. Napisała dla Majki, ja nie lubię, jak ktoś do mnie mówi Majka, ale fajnie, bo bardzo chciałam mieć od niej no, autograf. Więc dziękuję, Julia Szewczyk, jak to oczywiście oglądasz. Dobra, więc teraz biegnijcie, żeby zobaczyć shortsy, jak to wszystko otwieram.